Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, jest z nami Ignacy.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
I chciałbym oficjalnie ogłosić, że mamy przejebane.
O kurde.
Ta mapa będzie ostra.
Okej, spoko. Ja muszę tam wlecieć zapewne, tak? Będziesz mnie prowadził, mój przyjacielu serdeczny.
No, będziesz musiał wskoczyć w ten portal.
Dobra, strzelę sobie już tam portal zaraz jak tak, przelecę.
Nie, nie możesz, musisz przelecieć.
Zobaczymy, co tu się będzie działo. Jakieś chore gówno pewnie.
Ogólnie ja chyba nie będę mógł w ogóle strzelać portalami, tylko ty będziesz musiał się odpowiednio ruszać.
No, dobra. Co dalej, przyjacielu?
Właśnie się zastanawiam.
Podnieśmy do góry.
A, wiem, dobra. Strzel tutaj może portalem.
Zabija mnie!
Oj!
Odwróć, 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 odwróć!
A!
Dobra. Dobra.
Teraz będziesz musiał strzelić tutaj.
W dół pewnie.
Na dole, zlecieć.
A, przyjaciel! O. Kurwa mać.
Dobra. Mam nadzieję, że zdążysz przelecieć. Powinieneś.
O, chyba.
Dobra, co jest dalej? Oj!
Kurwa mać, no!
Wyskoczyło nagle. Rip, weź blisko. Pocieszę cię, że byłeś blisko.
Dobra. Dobra. One more time.
Jeszcze raz. One more time.
Jak tak gówniana piosenka. Okej, lecimy.
<laughs> Raz i dwa.
Raz. I dwa. Dobra.
Tamto się nie wysuwa, więc powinno być ok. Będziesz musiał strzelić właśnie znowu tutaj. Ja od razu wskoczę. Hopa.
Dobrze, super.
Na dole też się nie wysuwa. Trzeba będzie pilnować się z tymi pozostałymi dwoma. Aż już się przygotuję mentalnie. I tak to pewnie zjebie, ale... Dobra.
Okej, lecę.
Powinieneś zdążyć. Daję 30% szans, że się nie uda. Dobra, udało się.
Pamiętaj, żeby mnie wstrzymywać. Dobra, przekręćmy się tak troszkę. Dobra, teraz do góry. Nie, nie, poczekaj. Lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj do góry. O, o.
Mam nadzieję, że się uda. Uwaga, wieżyczka tam jest w ogóle.
Cofnij mnie, cofnij mnie. Dobra, lecę.
Powiedz, kiedy puścić, bo będzie wieżyczka. Nie wiem, co tam w ogóle masz. Dobra, widzę.
Czekaj, wychylimy się. Patrz sobie staba u mnie.
Okej. Co dodało? Ty, gdzie ty jesteś? O mój Boże.
W górę, w górę, w górę, cofnij.
A, wie...
Cofnij mnie, dobra.
Dobra, wiem, będę musiał strzelić gdzieś po... Nie. Nie mam pojęcia. Chwila, o co chodzi?
Cofnij, cofnij, cofnij mnie, cofnij mnie. Cofnij mnie, kurwa, no.
Wszystko jest okej, żyjesz.
You had one job.
<laughs> Ej, nie umarłeś!
Cofnij mi. Nie, dobrze, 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 dobrze.
Jest okej.
Teraz lecimy.
Jest okej.
Okej. Teraz tutaj.
Uważaj, zobaczmy, co tu się dzieje. Dobra, do góry. Czekaj, wstrzymaj mnie. Dobra, dawaj.
Dobra, panie, że radę.
Okej, z powrotem jestem tutaj. W drugą stronę. Dobra, dzięki.
Dobra, ty będziesz musiał tędy wylecieć. A, zdjąłeś barierę.
I to gdzie teraz zajdę?
Okej, zdjąłeś barierę, już ogarniam.
Tylko gdzie ja się teraz dostanę?
Czyli możesz się normalnie wrócić. Do mnie, ale możesz się wrócić, bo zdjąłeś tą barierę, przez to będziemy mogli przelatywać i odpowiednio ustawiać sobie portale, nie?
I co dalej mam zrobić?
Patrz, na tej barierze, która resetuje portale.
Okej, ale co ja mam zrobić?
Możesz się...
Weź mnie wyratuj jakoś.
Znaczy, możesz zejść normalnie.
Gdzie?
Wow, co jest? No, na dół. Dobra, tu już nie ma tej bariery, która resetuje, więc będzie można było przejść. Raz. Okej.
Gdzie mam przejść teraz? Przyjacielu?
Chwila. Myślę, myślę, czerwone. Jakbym strzelił tak.
Kurwa, no!
Oj!
Co za gałgan.
Żyjesz.
Co za gałgan.
Żyjesz.
Gdzie ja teraz wylecę?
Ale co to daje? Na górę, tylko że...
Wiesz co, ja byłem w pewnym momencie przy tych wieżyczkach i tam nic nie zrobiliśmy. Tam mi się wydaje, że trzeba było coś zrobić. Ty powiedziałeś, że zabiłem barierę.
A! Patrz! Tędy.
No, tam byłem, wiesz. To co, prowadzisz mnie jeszcze raz zapewne. Kamil, ja byłem tam w tym momencie, wiesz?
Widzę tam wieżyczkę, widzę...
Byłem w pewnym momencie tam.
Dobra, to będziesz musiał skierować swój portal, powtarzamy to.
Okej, dobra, to jedziemy jeszcze raz. Puść tę barierę tutaj. Dobra. Zapewne tutaj. Steruj mną, pamiętaj.
Zastanawiam mnie tylko, czy nie będę musiał tam polecić z tobą. Mam teraz możliwość.
Spokojnie, na razie mnie steruj.
No, steruję, steruję.
Dziękuję. Okej. Teraz jest ten trik taki skomplikowany. Dobra.
A w sumie...
Dziękuję.
W ostatniej chwili.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Okej. Uważaj. A, puść mnie, puść mnie teraz.
Jest okej?
Dobra.
Mogę ci dać dużo czasu, żebyś się rozejrzał.
Poczekaj.
Co tam masz zrobić?
Tu jest wieżyczka jakaś.
Możesz cofać i wracać.
Mogę ją chyba zabić nawet. Poczekaj. Chyba jakbym się postarał, to bym ją zabił nawet, wiesz?
Na górze masz portal. A wiem, możemy ją wynieść. Postaw portal tutaj.
I co z nią zrobimy?
Zaraz ta skrzyneczka będzie przy nas. Bo ona leci do mnie z wieżyczką wraz.
Dobra.
Patrz, patrz, patrz. Widzisz? Spójrz na mnie, na tabem.
Widzę.
Mhm, dobra. To niech przyleci do ciebie skrzyneczka. Możesz ją puścić teraz. Ona spadnie sobie na dół na ten chyba... Poczekaj.
Aha. Spadła.
Dobra. I teraz ja muszę jakoś wrócić do ciebie tylko, tak?
Mhm.
A jak tutaj jest? Co tutaj się znajduje?
Pytanie jak? Tutaj chyba nie ma nic. Portalem będziesz mógł wrócić.
Nie, bo spadłem gdzieś na dół i nie wiem, co się dzieje.
Czekaj, portal do góry. Czy ja mogę tam trafić? Nie, nie mogę. Okej.
Musisz mi jakoś promień przekazać teraz, wiesz?
Pytanie tylko... Tutaj mogę strzelić.
Okej.
O.
I w drugą stronę. Przeprowadź mnie.
Dobra.
Uważaj, bo zaraz przypierdzielę troszeczkę.
Znaczy nie, przejść przez ten portal po prostu.
No, chciałbym, tylko tam była płotek był, że tak powiem.
A, okej, <laughs> spoko.
Gdzie ja jestem? Przyjaciel, halo.
No tutaj.
Weź mnie w drugą stronę puść. Dobra, dziękuję.
No teraz leć na dół. No i pięknie. O.
Kurwa mać, no, niedobrze.
<laughs> Kurwa.
Czekaj.
O, to przeżyłeś. Ja to normalnie możesz przelecieć tutaj do mnie.
No.
Dobra, mamy tą kosteczkę. Jest spoko.
Mhm.
Co z nią zrobimy?
Nie wiem, czy my tego nie spierdoliliśmy, Kamil, wiesz, bo mi się wydaje, że z tamtej perspektywy powinien był cały czas lecieć.
Teraz zobacz, stawiając tak portal tutaj. I tutaj na dole możemy zlecieć i mieć wyrzutnię. Chyba będziemy musieli z kostką przelecieć. Tak, tam jest potrzebna kosteczka, żeby otworzyć drzwi.
Dobra, tylko ja muszę wrócić, wiesz, jakoś. Postaw mi coś na górze.
No to...
Dziękuję.
Tak może? Oj, chwila, nie tu.
No, przestaw dobrze.
Chodziło mi, że tędy wlecieć, tutaj do mnie. Masz.
No, chciałbym do ciebie na górę wrócić w jakiś sposób.
No to chodź tu, chodź tu. Przez ten promień.
Tutaj. Okej, właśnie o to mi chodziło, żebyś to zrobił.
Mhm. No teraz po prostu trzeba trzymać i przelecieć.
No tak, tylko wyłącz ten portal, żebyśmy mogli skakać.
Hop.
Skocz pierwszy. Ja mam kostkę położę.
Dobra, Geronimo! Jak to wygląda? Śmiało skacz.
Dobra, lecę.
Bez problemu.
Nie straciłeś portali żadnych? Nie, nie straciłeś, dobra.
Nie, nic nie straciłem.
Przyjebałem. O ścianę. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
Nic nie robiłem, nic nie naciskałem, po prostu leciałem. Aż skoczę jeszcze raz dla pewności.
Straciliśmy kostkę chyba. Straciliśmy kostkę, przyjacielu.
No, będzie trzeba wrócić po nią.
Dobra, moi drodzy, wrócimy do was, jak zbierzemy z powrotem kostkę i już będziemy zbierali się z skoku, dobra?
Jakim cudem ty oberwałeś?
Nie wiem, jakim cudem. Dobra, wrócimy do was, jak już będziemy mieli kostkę. Okej, mamy już kostkę, moi drodzy. Lecę teraz. Ja nie wiem, jak to ostatnio zrobiłem, ale coś spierdoliłem. Tym razem przeleciałem spokojnie.
Leć pierwszy.
Dawaj, Kamil, do mnie.
Ja też lecę.
Po prostu coś musiałem źle stanąć i po prostu przyrżnąłem po prostu w bok ściany.
Hui!
To było trochę głupie. Ale okej, już jesteśmy dalej z wami.
Prawdopodobnie. Ale to jeszcze nie koniec, kolego Ignacy.
Zerowałem.
To jeszcze nie koniec. A nie, dobra.
Dlaczego?
Myślałem, że trzeba będzie jakoś specjalnie tutaj przelecieć, bo nie...
Nie.
Drzwi były tak nad powierzchnią, gdzie normalnie nie można było wskoczyć, ale podest się pojawił.
Before we can go any further, I will need you to complete
No, więc spokojnie, ale
Czy jak to się tam nazywa.
one task outside of the standard testing track.
fajna, to była fajna, bo ona była do kombinowania trochę. No i co teraz jest ostatnia misja z tuneli, nie?
Please refrain from doing those childish
W sensie to taka
Yep.
gestures while you are up there.
zawsze ukryta misja jest, tak? Ta w tym zniszczonym środowisku.
Podoba mi się ten motyw, że ja widzę, co się dzieje wokół ciebie i muszę to sterować.
Tak, to było fajne, ale to mieliśmy już taki przedsmak takiego sterowania raz, nie?
Tak, na początku, ale to było...
Tak, na samym początku. Jak ty sterowałeś tymi zgniatarkami wtedy, a ja latałem sam portalami wtedy.
Mhm.
Tylko tym razem było chyba bardziej, że tak powiem, z napięciem.
<laughs>
No zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekam na ostatnią misję z niecierpliwością.
Ja z niecierpliwością czekam, aż mi się loading skończy.
<laughs> To na
I
To trwa jak cholera.
pewno.
need to find the power station at
No cóż.
Dobra, to jest ten długi lot, jak zwykle.
the end of this course. The humans must have accidentally
Ciabuch. O, lasery, lasery,
Ja właśnie...
disconnected it from my grid.
działka.
I am sure it was just a clerical error.
Au.
Spoko.
Poczekaj.
Oh, those clerks.
Chodź, chodź.
Oj, przycięło mi odrobinę. Tutaj nie będzie można strzelić w nich. Dobra.
Stawiaj portal tutaj.
Postawiłem...
Swój.
Tak nagle puścić.
Te działka tutaj jadą. Będziemy musieli na bank coś z nimi zrobić. Tutaj możesz postawić portal.
Gdzie? Pytanie... Czekaj, czerwony. Dobra. Uwaga!
To będą działka w nas strzelały.
O!
Spoko, poczekaj.
Musisz... Dobrze, dobrze. Jeszcze teraz tu. W sumie mamy przestran... A nie, spadniemy na dół, jest okej. Okej, to było fajne.
To było spoko.
Podoba mi się. Wymagało szybkiego myślenia.
No, ale było też nie za trudne. Spoko. Chyba to samo. Dobra, ja biorę tunel świetlny, ty bierz to?
Ha.
Jesteś w stanie to wziąć jakoś?
Dobra.
Na pewno.
Tak.
To chodź, lecimy.
Przygotuj się, bo będziesz musiał się nieźle bawić.
No.
W sumie może ty leć górą.
Dobra. Dobra, ja będę leciał górą. Gdzie teraz?
Żeby szybciej zasłonić.
Gdzie teraz? Gdzie teraz? Presja. Kurwa mać. Żyjesz?
Czy zaraz ci powiem? Nie.
You may want to try and avoid those turrets.
Dobra. Postaw jeszcze raz. Zacznę od tego.
Hop. Hop.
Montuj. Jesteś? Dobra, poczekaj, czekaj. Lećmy to, w taki sposób lećmy.
Okej. Oj!
Dobra, delikatnie strzeliła, spokojnie.
W sumie możemy tutaj zaskoczyć, jakby nie patrzeć.
Możemy. I chyba nawet powinniśmy w jakiś sposób.
Ajej, aj, aj.
Chodź, zaskocz na chwilkę. Zaskoczyłeś?
Nie.
O, przeleciałeś.
Ma, ja mam tak w ogóle zejście tutaj na górze.
Okej, zostań tam.
Przeleciałem, jestem na górze.
Spoko. Mhm. Też już sobie dałem radę.
Pójdź do mnie.
I co na górze jest?
Odwróć się. Hello.
Dzień dobry. Już do ciebie idę.
Co my tutaj mamy? Oj! Gdzie są działka?
Tam postaw tunel świetlny. Skaczemy.
Whee! Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj!
Dobra, jest okej.
<laughs> Przeżyłem.
Spokojnie. Chodź, jest wyjście.
Miałem czerwony ekran.
Okej.
Bałem się.
No dobra, dobra, chyba tutaj. Tak wygląda.
No, drzwi.
Nine. Spadaj.
O, nie ma tak dobrze.
Dobra, tędy chodźmy.
Ale tutaj można portale postawić przecież. I przelecieć tam dalej.
Mhm. No to stawiaj i lecimy dalej.
<laughs>
Okej.
Czy tam są jakieś wieżyczki? Bo nie, już chyba nie. Teraz będzie chyba spokojnie.
Jak coś, to mam zawsze, wiesz, pod prawym przyciskiem mogę zawsze postawić, wiesz? Spokojnie.
Okej. Nie, to jest na lecie, nie ma żadnych wieżyczek, nie widać laserów.
Tu jest do wyjścia już balkonik.
Tylko trzeba zaskoczyć.
Spoko. Jest koniec.
I...
Dobra.
Apa.
Idzie sprawnie. I ostatnie?
Prawilnie.
Ostatnie chyba. Zawsze są na 3.
Skąd wiesz? No, może teraz będzie więcej?
Złap portalem tutaj. Na pewno.
Aha. Te drzwi można otworzyć? Nie.
Nie.
A, to jest poprzednie pomieszczenie, dobra.
I teraz tak, ja będę musiał skądś tarczę złapać sobie teraz znowu. Widzisz gdzieś tarczę?
A, au! A to nie da rady tędy? Nie, nie ma.
Tarczy szukam.
Jest tutaj możliwość strzelenia. Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Tak, złapać tarczę? Dobra, to daj.
Chodź. Spójrz tutaj i...
Widzę. Dobra. Poczekaj, nie, inaczej to sobie zrobię, żebym pamiętał o tym. Poczekaj, poprawię sobie.
Ja pewnie tak muszę strzelić. Bo musimy tam dalej przelecieć.
Poczekaj, sprawdzę tylko, czy mogę stawiać tarczę.
No.
O, sekundę. Tak, i tym strzelam tarczę teraz, dobra. A jesteś w stanie zrobić, żeby postawić obok mojego?
A, nie, nie.
Wiem, co mogę zrobić.
Nie da rady, tylko po środku daję.
No to chodź.
No.
Postaw ten tunel.
Mhm. Hop.
Dobra, to lecimy.
Nailed it.
Wieżyczki nic nam nie mogą zrobić, przynajmniej z tej perspektywy.
Z tej perspektywy nie. O.
Tam gdzieś? Tam byliśmy chyba kiedyś.
Coś tutaj można zrobić?
Tam postawić? Co się stanie? Próbuj strzelać gdziekolwiek, no wyjściem próbuj strzelać.
Prawdopodobnie umrzemy.
Tam.
Czy żółte jest tu? Opa! O, szybko, szybko, szybko! Strzeliłeś.
Nie mogę, nie mogłem. Nie było nawet miejsca, gdzie postawić.
At this rate, our best hope is for the fuel cell to melt down in 2
Wróciliśmy do początku, stary.
Szlak.
million years and hope the explosion powers the system.
Dobra, jeszcze raz to zróbmy. Trzeba to sprawdzić dokładnie. Hops. Dawaj.
Postaw tylko blokadę, żebyśmy się rozejrzeli, zanim tam skoczymy, bo widziałem jedno miejsce, ale muszę się upewnić tylko.
Dobra. Okej, stawiaj swój tunel.
Położyłeś?
To jest blokada.
Bo patrz, tu jest jakiś tunel. I myślę, czy tam nie postawić.
No.
Strzelić tam teraz?
Spróbuj, co się stanie.
Nie, to nic nam nie da. Trzeba będzie tędy.
A spróbuj. Aha, bo to z drugą strony leci. Okej, spoko już.
No.
Jeśli mi obracarkę, to by było spoko.
I było jedno miejsce, gdzie zablokować, gdzie można było zablokować tamte wieżyczki.
Dobra, chodź polecimy na razie.
O.
Z tej perspektywy, wiesz, ciężko mi je blokować, nie? Bo nie mam tutaj tych ścianek białych. Rozumiesz? Widzisz, ja na dole nie mam ścianki białej żadnej.
Była tutaj ścianka biała na pewno.
No tutaj była, ale z tej strony nie mam nic na razie. A gdybym zrobił tak? No nie, ty tam musisz postawić swój tunel, tak? Więc nie ma opcji takiej tak robić.
Mhm.
Tam.
Okej. Ej, patrz, zabija je.
No to dawaj, zrzucaj nas.
Ej, działa! Dobra, działa. Tylko żeby się nie... Czerwony, czerwony.
Zrzucaj nas.
Hopa.
Dobra, teraz będę musiał przestawiać.
I jak będziemy już w połowie...
Kurwa. Dobra, poczekaj.
I teraz tu. Tutaj, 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 tutaj.
Spokojnie, Kamil, luzik.
Okej.
Nie ma problemu. Otwarte są drzwi, chodź. Jest film. Ha! Gdzie jest płyta?
Film.
Gdzie jest płyta?
Udało się. To jest dobre pytanie.
Gdzie jest płyta?
Nie widzę. Może za biurkiem? <laughs> Byłoby za fajnie. Nagle się okazuje, że gdzieś na zewnątrz.
Jest, mam płytę. Dobra, mam płytę. Idę z CD-kiem.
A, już miałem cichą nadzieję, że będzie na zewnątrz.
<laughs> Nie, nie przyszedłem.
I trzeba się będzie wrócić wszędzie.
Chodź, oglądamy film instruktażowy.
You did it. You powered on the system.
Ostatni w naszym życiu.
<laughs>
I'm fully connected. I can see everything.
Super.
See, nothing bad happened. Excellent.
Czy to znaczy, że...
<laughs> To jest idealne zawsze. To jest zawsze idealne.
Spokojnie, jest jeszcze jakieś około 5000 naszych kopii. Damy radę.
Zdecydowanie, jak nie więcej. Jak nie więcej, stary. Spoko, fajnie to poszło. Dwie misje, kurczę, nam w 16 minut się wyrobiliśmy z dwoma misjami. To takie trudniejsze te dwie ostatnie. No ta ósma i ta bonusowa trochę dłużej oczywiście zawsze idą, ale spoko. Ła.
Było bardzo dużo fajnych rozwiązań z tymi drogami świetlnymi, czy jak to się nazywało.
Ostatnia mi się bardzo podoba. Właśnie połączenie dróg świetlnych i tarcz tych takich, nie?
To wyobraź sobie, co będzie w szóstym rozdziale.
Okej, odblokowano osiągnięcie budowanie przeszkód.
Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing Courses.
Spoko. Teraz trzeba znaleźć, przyjacielu, kolejne. Trzeba znaleźć
Piątkę.
To celebrate, I have a
piąte.
Tylko niech mi się gra odetnie.
surprise for you. An extra special bonus course that ends with us finding and freeing humans.
Podejrzewam.
Thanks to you, I know where to find them.
Czekaj, coś się dzieje.
I removed their security and powered up their rescue door.
No wiem, możesz do mnie wlecieć? Mistrzu.
Poczekaj, tu leci jakaś...
Now we just need you to release the humans from their
O, gdzie jesteś?
Chodź do mnie.
imprisonment.
Ale gdzie jesteś? Pingnij mi.
Tutaj, dobra, ping, tu jestem.
Probably throw you a party.
Pinguję ci. Wleć sobie portalem.
A.
Tam i tam portal. Wejdź do drugiego tego odpływu. Stań na nim.
Hop. Wow!
Ło cię.
Co jest?
O, widzisz?
Magia świąt. Okej. To było jakieś sekretne?
Tory dodatkowe można zagrać po ukończeniu torów testowych. Okej, czyli trzeba wrócić.
To jest sekretne jakieś, ale pojawiło się właśnie piąte.
Exit, chodź do exita. Trzeba znaleźć jeszcze piąty, z żelami trzeba znaleźć jeszcze.
Okej. No właśnie, wielka, wielka ściana przyszła na odwiedzić dzięki GLaDOS. Kończenie wszystkich czterech.
Tak? A, okej, to ja nie zwróciłem uwagi właśnie, co to było.
No to się właśnie patrzyłem. Cały ekran się trząsł.
No widziałem, że się trząsł, ale gdzie mamy teraz dojść?
Jak mogłeś?
Aha, tam, okej.
Tu.
Tam się trzeba będzie wybić. O, od czego? Od tego. Odbijamy się gdzie? A może tak? I but! Chodź do mnie.
Wygląda ciekawie.
Chodź moim portalem.
Hej!
Yo, dobra.
Cześć.
To co, jedną misję zrobimy sobie z tego?
Ja, nalajcie, może... Nie, w sumie jedną. No.
Jedną misję nam starczy. Żel mobilności, okej.
Ło, to będzie 7.
Misja pierwsza, lecimy.
O, żele. To będzie wesołe.
Jedną misję z żelami, żeby zobaczyć, jak będą wyglądały.
Nie trafiłem w kratkę. God damn it.
I co się stało? Dobrze, że przynajmniej przeszło.
Nic.
<laughs> Idealnie, idealnie. Na żele czekam. Na żele czekam bardzo. Będzie można pomalować świat na żółto i na niebiesko, jak mówił pewien klasyk.
Będziemy się bardzo odbijać.
Spoko. Ja zawsze czekam w sumie na tę siódmą i ósmą misję czekam zawsze, bo one są najciekawsze w gruncie rzeczy.
Jaki to był trzeci żel? No, bo jest wszystko.
Nie wiem, ile tu jest misji.
Everything.
Of training to reach the human So this
8. Dobra, pierwsza.
8.
actually has a purpose. Those other courses were fun, but let's be honest.
Okej, i... Żel!
I
Coś się stało.
Można
need human test subjects for
Zrobiłem ci windę.
tam... Hehe.
science.
Mhm. I lecisz... O się cholera, co to jest?
Co nie... To powoduje, że... Weź skocz na to. Tak, zobacz sobie. Znaczy skocz po prostu. Skocz.
O, okej, dobra. To stań tutaj. Kamil, okej. Dobra. Teraz ja mam kolejny żel dla ciebie zapewne.
Teraz ty naciśnij.
No, masz analogiczną sytuację.
Będziesz musiał zejść tutaj.
A po co?
Żebym ja mógł skoczyć. Żebym ja mógł skoczyć na górę.
No, gdzie ty chcesz skoczyć teraz?
No tu. Tylko musisz mnie obniżyć. Tym guzikiem.
A, ten guzik obniża tamto?
Łoj! Tak, oba.
Okej. Idę. Zostaw swój czerwony portal tutaj w razie co.
Dobra. Puść.
Jak coś, to używaj żółtego.
Żółtego, dobra.
Mhm. Jeżeli masz gdzieś wyjście.
Easy.
Dobra.
Chodź tu do mnie.
O kurwa, zamknąłeś mi.
Tędy. <laughs>
Gałganie. Dobra, lecimy.
Congratulations on completing the test.
Pierwszy za nami już?
You two really are the
Nie, nie, dobrze,
Tak.
best cooperative
dwuczęściówka. Nie, koniec.
To trzy części.
testing team I could ever ask for.
Podoba mi się wygląd tych pomieszczeń, taki starszy.
To dawaj jeszcze jeden. No, taki bardziej wyniszczony.
Bo ogólnie w portalu dwójce żele się pojawiają dopiero w momencie, kiedy trafiasz do tak powiedzmy ruin, że tak powiem, do starszej części tego budynku, w którym GLaDOS robiła wszystkie testy.
Okej. Okej.
Nie będę ci spoilować.
Aperture Laboratories.
No tak. Nie będę ci spoilować, bo to jest całkiem fajny moment.
Are you curious about the
Okej. Druga misja.
Jak sobie pograsz single player, to ogarniesz.
It seems some of the last non-testing
Okej.
Ale niezły plot twist wtedy wychodzi.
humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their catch.
Co się dzieje? Leci żel. Dobra, czyli ten żel będzie trzeba gdzieś kolorować.
Tutaj będzie można
I think they wanted to punish them for
Więc
portalem strzelić,
not
chodź, pomaluj
czekaj.
allowing me to include them in testing.
mój... Spadaj stąd, ja se stawiam.
That's why humans couldn't complete
Dobra.
Pomalujmy wszystko, co się da
these courses.
Idź tam, idź tam.
tym żelem.
They treat their friends as enemies.
Idź tam sobie.
Yeah! O, przeżyłem.
Głupek.
<laughs> Przeżyłem.
Dobra. Gdzie ci ten żelem strzelam wtedy?
Żel poleciał w miejsce, gdzie jest kompletnie niepotrzebne.
Mhm.
Czy masz w ogóle jakąś inną możliwość strzelenia portalem?
Rozglądam się.
Dobra, tutaj, możesz tutaj jeszcze strzelić. Nie wiem, czy na co się przyda, ale strzel. I sobie posmaruj.
Dobra, strzelam. O, mogę chyba przeskoczyć? Co mi daje skakanie tutaj? Nic, to, że sobie anulowałem portale. A gdzie mogę skoczyć stąd? Może tam?
A, ja będę musiał tędy wrócić. Nie, nie będę musiał.
Chyba wiem, co muszę zrobić.
Co ja mogę tutaj zrobić? Ja tutaj nic nie mogę zrobić.
Dobra. Gdzieś jestem. Tu jest tunel świetlny. Mhm.
Co?
A co to robi?
Tunel świetlny. Podwyższa. Będziemy musieli tutaj wskoczyć. O! Ej! Ale to mi nic nie da, bo lecę trochę w drugą stronę.
Okej.
Jest możliwość cofajki?
Chyba nie. Gdzie, co tam będzie?
No ja jestem już martwy. No to nic nie ma.
Okej.
Dobra, zabiję się.
No to zabij się.
To czy cofnij ten portal, bo nie mogę. Dobra.
Now you're just wasting my time.
Opa.
Dobra.
Co my tutaj mamy rozejrzeć się? A tutaj skoczysz po prostu. Dobra, co daje ten kwadracik? A dobra, już wiem.
Tam coś otwiera.
Co otwiera?
Nie wiem co.
Oprócz tego, że... Nie, nic, poza tym...
Podnosi pewnie, tam jakoś będzie się trzeba dostać pewnie. Tylko ten żel, co mówię, że jest bezużyteczny, na pewno jest użyteczny.
No, tutaj trzeba będzie strzelić żel, żeby się po prostu skoczyć i odbić. Ten żel niebieski trzeba będzie wrzucić tam.
No to idź tam strzelać w takim razie. Ja zostałem tutaj z tunelem świetlnym. Idź strzel żel tam. Zobaczymy, co się stanie.
Pytanie, czy dam radę? Gdzie jest możliwość w ogóle?
Dlaczego masz nie dać rady? Zejdź tam. Zejdź tam.
Gdzie?
No tam! Tam, gdzie byliśmy, na start. Możesz przejść przez tą barierę.
No to właśnie idę. Wow. Tutaj mogę.
No postaw ją. Tam możesz strzelić. No i wciśnij przycisk, zobaczymy, co się zadzieje. O, popatrz, lecą kuleczki. I mogę je wysłać gdzieś. Na przykład mogę je wysłać tutaj.
A!
Poleciały na ścianę, rozbiły się. Wyślij mi jeszcze raz.
Jeszcze raz.
O, trochę zjebałem. Tak.
To czyli tak jest dobrze, bo i tak one się musiały rozpieprzyć w tym miejscu, co się rozpieprzyły.
A gdzie się rozpieprzyły? Tam na dole? To jest dobrze?
No tutaj się rozpieprzyły. No tak, bo będziemy skakali stąd, stąd, tutaj.
To spoko, skacz w takim razie.
Przecież. Ale jeszcze tutaj trzeba rozpieprzyć. Jeszcze tutaj będziesz musiał postawić ten portal.
Dobra, tylko jak to zrobić? Teraz pytanie za 100 punktów.
Polecą, kuleczki lecą tutaj na górę i szybko stawiasz portal tu i tu.
Tu i tu?
Kompletnie bez sensu. Bo one polecą w górę.
To czy tu i tu? Znaczy nie, bo patrz, one lecą tutaj na górę, co nie?
Kamil, no zobacz, co się dzieje, jak postawisz tak. Aha, okej, dobra, spoko. Już łapię, o co ci chodzi.
O, myszko.
Poczekaj, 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 spokojnie. Tak, ja muszę teraz zdjąć ten, dobra. Dobra.
No i pięknie.
Skaczemy?
Czyli mogę do ciebie wracać.
No to wracaj do mnie.
Hopa.
I idź sobie skacz.
Mhm. Hopa! Whee!
Jeszcze raz. Możesz tam przytrzymać to jakoś?
Whee! Mogę. Znaczy chwila. Co to jest? Ja tutaj coś nacisnąłem.
Rozejrzyj się tam w bok, pójdź w bok. No, Kamil.
Rozglądam.
Teraz ja tam muszę jakoś doskoczyć.
O, tutaj mogę strzelić portal jakiś. Okej, chyba ogarniam.
Dobrze.
O, ogarnąłem. Dobra, dobra, dobra.
I co dalej? Okej, łapię. Skaczę. Ła! I co dalej?
Spokojnie.
Dobra, dolecę. Okej.
No i będziesz musiał wejść tutaj.
No, to mnie wprowadzi nawet. Super, elegancko. Dobra, to przekminiona misja. Hopsa, hopsa. No i dobra, będziemy się zbliżali ku końcowi na ten moment.
Yes, I see you, and no. To start preparing for human testing again, I talked an old
25 minutek. O, czy jeszcze coś? Nie, kończymy tę misję.
O.
suggestion box.
Nie, koniec. W ogóle zauważyłem, że jak mamy robić jakieś emotki do
Dobra.
Mass deadly test.
kamery, to są inne niż do nas.
No tak, zdecydowanie.
Bo wtedy sobie machamy do GLaDOS na przykład.
That's ridiculous. How will they know for sure the tests are deadly if they can still write the suggestion?
Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie. Ja byłem Ignacy, ze mną był klasycznie Kamruz, a to był Portal drugi. Trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia, witamy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.
No, cześć, papa.